Nowi członkowie w Radiu eL. Coroczne wyjście na rynek w takt poloneza. Wielkopolska Superliga Liceów. Biesiada. A na koniec serwisu news z ostatniej chwili. Minęła 17:30. Na newsy Radia eL zapraszają Mateusz Dukat, oraz debiutanci
Laura Kiełb
Jan Strajbel,
Wiktoria Kaleta,
Antonina Płócieniczek.
Pragniemy gorąco powitać pierwszoklasistów, którzy niedawno dołączyli do naszego radia. W zeszłym tygodniu odbyło się spotkanie, podczas którego mieliśmy okazję się poznać. Dziś już nie są więc tylko gośćmi, których miło nam było częstować herbatą i ptasim mleczkiem, ale także współtwórcami tej audycji. Mamy nadzieję, że właśnie w tym miejscu będziecie mogli się spełniać. Życzenia składają wszystkie starszaki naszego radia. Dajcie czadu!
W miniony czwartek, 10 listopada o godzinie 12 cała społeczność szkolna, jak co roku, udała się krokiem poloneza na śremski rynek. Pochód prowadzony był przez poczet sztandarowy, za którym można było dostrzec postać Józefa Wybickiego oraz jego żony, w których wcielili się uczniowie liceum Franciszek Kmieciak i Magda Woźniak. Po skończonym tańcu klasy ustawiły się w wyznaczonym miejscu na placu głównym. Wybrane osoby z klas czwartych zatańczyły reprezentacyjnego poloneza, którego układ choreograficzny, pełen figur i przejść charakterystycznych dla tego tańca, wcześniej dzielnie ćwiczyły pod okiem naszych nauczycielek WF-u. Oczywiście cała uroczystość dotyczyła dnia 11 listopada 1918 roku, kiedy to Polska 104 lata temu odzyskała niepodległość.
W związku z obchodami wspomnianego święta odśpiewano hymn polski, a następnie głos zabrał także burmistrz naszego miasta, pan Adam Lewandowski. Po skończonej uroczystości uczniowie wraz z nauczycielami powrócili do szkoły. Zarówno relacja filmowa z Poloneza, jak i zdjęcia z tego dnia dostępne są na stronie naszego liceum na Facebooku.
Wczoraj uczniowie naszej szkoły wzięli udział w pierwszej rundzie drugiej edycji Wielkopolskiej Superligi Liceów. Konkurs odbył się w kategorii dwóch przedmiotów: fizyki oraz geografii. Reprezentanci naszej szkoły rywalizowali jedynie w dziedzinie fizyki z 7 innymi drużynami. Zajęli czwarte miejsce. Zabrakło im zaledwie 10 punktów do pozycji liderów. Zmagania uczestników można było śledzić na kanale YouTube Cyfrowej Szkoły Wielkopolskiej.
A już za tydzień w auli szkolny chór zaprezentuje wybitne utwory narodowe. Widzowie będą mieli możliwość włączenia się i śpiewania wraz z nim. Biesiada z piosenką patriotyczną to pomysł na uczczenie przez naszą małą szkolną społeczność Narodowego Święta Niepodległości, które obchodzimy 11 listopada każdego roku dla upamiętnienia odzyskania niepodległości przez Polskę w 1918 roku. Ma przypomnieć pieśni tak ważne w historii naszego narodu. Akompaniament i muzyczne opracowanie utworów przygotowuje Wojtek Frąckowiak, ale efekt poznamy dopiero w najbliższy piątek.
Dzisiaj w naszej szkole odbyło się spotkanie z Michałem Pax-Bukowskim. Jest on liderem chrześcijańskiego zespołu hip-hopowego o nazwie Młode Koty. Przyjechał z Warszawy, żeby powiedzieć nam kilka słów o tym, jak sami powinniśmy postrzegać siebie i swoją wartość. Przekazał nam wiele cennych słów o tym, że każdy z nas jest wyjątkowy i ma jakiś talent. Spotkanie odbyło się w miłej atmosferze, a śmiechom nie było końca.
To był serwis informacyjny Radia eL. Do usłyszenia.
Słuchasz Radia eL.
Z radością zapraszam Was do wysłuchania wiersza Głos wewnętrzny Zbigniewa Herberta.
Zbigniew Herbert, Głos wewnętrzny. Mój głos wewnętrzny niczego nie doradza, niczego nie odradza. Nie mówi ani tak, ani nie. Jest słabo słyszalny i prawie nieartykułowany. Jeśli nawet się bardzo głęboko pochyli, słychać tylko oderwane od sensu sylaby.
Staram się go nie zagłuszać i obchodzę się z nim dobrze. Udaję, że traktuję go na równi, że mi na nim zależy. Czasami nawet staram się z nim rozmawiać. Wiesz, wczoraj odmówiłem, nie robiłem tego nigdy. Teraz też nie będę. Glu, glu. A więc sądzisz, że dobrze zrobiłem. Ga, go, gi. Dobrze, że się zgadzamy. Ma, a. No a teraz wypocznij, jutro znów pogadamy. Nie jest mi na nic potrzebny, mógłbym o nim zapomnieć. Nie mam nadziei, trochę żalu. Gdy leży tak przykryty litością, oddycha ciężko, otwiera usta i stara się podnieść bezwładną głowę.
A już teraz wywiad.
Zapraszamy Was do wysłuchania dzisiejszego wywiadu. Gościmy w studiu Zuzię Szymańską z klasy pierwszej G i Kamila Kazimierczaka z pierwszej B. Kamil interesuje się sportem oraz gra na klarnecie, a Zuzia tańczy. Oboje należą także do samorządu szkolnego. Zaprosiliśmy Was, by dowiedzieć się, co myślicie o naszej szkole. Jesteśmy ciekawi, jak ją postrzegacie jako nowi uczniowie. Serdecznie Was witamy.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
A więc przed nami pierwsze pytanie. W czym najbardziej widzicie różnicę pomiędzy podstawówką a naszym liceum?
Myślę, że największą różnicą w naszym liceum, a między podstawówką jest poziom, który to liceum reprezentuje. Nauczyciele o wiele lepiej podchodzą do swoich obowiązków, moim zdaniem, a także jest też wiele konkursów, wiele zajęć pozalekcyjnych, w którym uczniowie mogą uczestniczyć. Myślę, że to jest optymalna odpowiedź na to pytanie i największą chyba różnicą jest poziom.
Dobrze, więc Zuziu, czy w liceum czujesz więcej swego rodzaju wolności, czy ograniczeń jest tak samo wiele jak w podstawówce, może nawet więcej? To pytanie tyczy się zarówno rzeczy takich jak wyrażanie samego siebie, zasad szkolnych.
Oczywiście moim zdaniem jest wiele więcej wolności, więcej swobody, ponieważ nie ma jakiegoś większego wyrzucania na przerwy, żeby spędzać. Każdy toleruje, w sensie każdy nauczyciel toleruje uczniów, niezależnie od tego, czy od orientacji, czy nie wiadomo czego. Uważam, że o wiele więcej jest tej swobody i o wiele lepiej się czuję w liceum niż w podstawówce.
Dobrze, Kamilu, czy twoje podejście do jakiegoś przedmiotu zmieniło się po przyjściu do naszego liceum?
Tak, oczywiście. Podejście najbardziej zmieniło się do przedmiotów rozszerzonych. Jest to oczywiście biologia i chemia. Chcę dążyć, żeby dążyć do nauki tych przedmiotów, potem iść na studia w tych przedmiotach, tak jakby, czyli biologii i chemii. Chcę się bardzo tego uczyć, interesuje mnie bardzo, dlatego poszedłem na ten kierunek, ale także chcę bardzo uczestniczyć w tych przedmiotach takich jak angielski, polski czy matematyka. I ta szkoła jest dla mnie bardzo ważna. Nauka też stanowi dosyć mocną motywację do mnie. I myślę, że to są takie przedmioty, które najbardziej mnie interesują i których będę się najlepiej uczył.
Dobrze, więc Zuziu, co najbardziej zaskoczyło cię w tym, jak funkcjonuje nasze liceum?
Oczywiście jest o wiele więcej zajęć pozalekcyjnych, co moim zdaniem jest wielkim plusem, ponieważ w wielu podstawówkach nie było takiej możliwości do rozwijania się. I w sumie uważam, że wiele jest możliwości do rozwoju oraz każdy może robić to, co chce i tak naprawdę nikt nie patrzy na to, więc uważam, że o wiele lepiej.
Dobrze, Kamilu, dlaczego akurat ta szkoła, a nie jakaś inna?
Dlatego, że ta szkoła, myślę, że ma największy poziom, nawet nie myślę, tylko jestem pewny, że ma największy poziom w naszym powiecie. Są też tutaj moje właśnie, jak już powiedziałem w pytaniu poprzednim, są to moje przedmioty rozszerzone, w które chcę potem brnąć, rozwijać. No i myślę, że to właśnie mój wybór do tego liceum był idealnym, co mogłem na razie zrobić w swoim rozwoju.
Czy zmienilibyście też coś w naszym liceum?
Wydaje mi się, że nie, że wszystko jest idealne i o wiele lepsze.
Dobrze, czy, nie wiem, macie jakieś osoby, które chcielibyście pozdrowić na naszej antenie?
Myślę, że oczywiście rodziców. Mam nadzieję, że mnie oglądają i słuchają, a także moją siostrę.
A ja bym chciała pozdrowić całą moją cudowną klasę pierwszą G oraz moją ukochaną wychowawczynię, wszystkich nauczycieli oraz moją kochaną rodzinę.
Oczywiście ja to swoją klasę pozdrawiam.
<laughs> Dobrze, więc dziękujemy wam bardzo za przyjęcie naszego zaproszenia na wywiad. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy na szkolnym korytarzu chociażby. I no cóż, do zobaczenia w następnym wywiadzie. Wywiad przeprowadziły Laura Kiełb
Oraz Wiktoria Lejman.
Wdech to nowy utwór muzyczny autorstwa Amelii Jankowiak i Mikołaja Gadomskiego. Do jego stworzenia przyczynili się także Karol Walterowicz oraz Olga Kościółek. Wdech dostępny jest m.in. na YouTubie i Spotify. Serdecznie zapraszamy do słuchania.
Słuchasz Radia eL.
Mów do mnie wolniej, mogę spokojniej odbierać twój świat, a z każdym wdechem czuję się lepiej. Znów cię widzę w snach. Nie sądziłam, że cię poznam. Połowa lata, a ja tak nie chcę się rozstać. Dobrze mi z tobą, mogłabym taka pozostać. Lecz to przeminie, więc hamuję się w emocjach. Mimo że znów wpadłam w poślizg przez toksyczne znajomości, bo jak ktoś nie lubi siebie, to się zawsze czuje gorszy. Nie mam czasu na te kłótnie i błahostki. W mojej głowie widzę ciebie, nie drobnostki. Mów do mnie wolniej, mogę spokojniej odbierać twój świat, a z każdym wdechem czuję się lepiej. Znów cię widzę w snach.
Koniec drugich szans, chcę, żebyś był przy mnie cały czas. Daj nam się nacieszyć sobą w pełni. Przejdźmy przez to razem, pragnę naprzód iść. Wciąż tyle pięknych wspomnień mogą nas zbliżyć mocniej. Nie zawiedź mnie więcej, bo rozgrzałeś me serce. Mów do mnie wolniej, mogę spokojniej odbierać ten świat, a z każdym wdechem czuję się lepiej. Znów cię widzę w snach.
Mów do mnie wolniej, mogę spokojniej odbierać twój świat, a z każdym wdechem czuję się lepiej. Znów cię widzę w snach. Czemu każda piosenka musi Być o tobie. Już nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz myślałam o innym chłopaku. Brak czasu i nas tu powoduje strach, lecz z każdym wdechem czuję się lepiej. Znów cię widzę w snach, lecz z każdym wdechem czuję się lepiej. Znów cię widzę w snach, lecz z każdym wdechem czuję się lepiej. Znów cię widzę w snach, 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 snach. Znów cię widzę w snach, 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 snach.
A teraz bieg przez plotki.
Bieg przez plotki.
2 listopada nasi nauczyciele otrzymali bardzo ważne zaproszenia. Czy domyślacie się, o co chodzi? Oczywiście o jedno z najbardziej wyczekiwanych wydarzeń w roku szkolnym. Studniówka. Jest to niezwykle ważny dzień dla maturzystów. Piękne stroje, polonez i muzyka. To właśnie to. Czego możemy spodziewać się w tym roku? Kto przybędzie w najbardziej oszałamiającej kreacji? Czy będzie to któryś z uczniów? A może to nasi profesorowie będą gwiazdami wieczoru? O tym przekonamy się już w styczniu. A teraz pora na wiadomości sportowe.
Słuchasz Radia eL.
Mundial przed nami. Do pierwszego meczu otwarcia piłkarskich Mistrzostw Świata zostały już tylko 2 dni. Czeka nas miesiąc piłkarskich emocji na najwyższym poziomie. Z tej okazji na naszym YouTubie jest już do odsłuchania podcast, w którym szczegółowo omawiamy wszystkie grupy mistrzostw. Zapraszamy do odsłuchania. Warto przypomnieć o sukcesach naszych uczniów w sporcie. 20 października odbyły się Mistrzostwa Powiatu Śremskiego w biegach przełajowych dla uczniów szkół podstawowych, ale także średnich. Oficjalne dane zawodów mówią o 560 osobach z 15 szkół. Odnosiliśmy tam wiele sukcesów. Niezmiernie miło jest nam poinformować, że w kategorii szkół średnich biegacze z naszego liceum zajęli pierwsze miejsce. Indywidualne miejsca na podium w poszczególnych kategoriach wiekowych zdobyli Marcelina Cielebąk, Faustyna Szłapka, Jaśmina Jurga, Natalia Skrzypczak, Kamil Kaźmierczak, Oliwia Gawroniak i Agata Polowczyk. Gratulujemy!
Najlepsze, bo lokalne.
I tak, dotarliśmy do końca naszej audycji. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał na YouTube. Będzie nam również niezmiernie miło, jeśli zostawicie po sobie ślad w postaci komentarza lub łapki w górę. Zapraszamy Was również na nasz Instagram Radio eL. To wszystko na dziś. Do usłyszenia.